Dzień dobry. Jestem wirtualnym ekspertem Narodowego Centrum Badań i Rozwoju. W dzisiejszym filmie pragnę przedstawić najczęściej zadawane pytania dotyczące ścieżki SMART. Pytanie pierwsze. Na jakiej podstawie określić wielkość przedsiębiorstwa? Wnioskodawca określa wielkość przedsiębiorstwa samodzielnie, w oparciu o istniejące przepisy prawa i przedstawia oświadczenie zgodnie ze wzorem instytucji pośredniczącej. Wnioskodawcy mogą skorzystać z narzędzia Kwalifikator MŚP, dostępnego na stronie kwalifikator.parp.gov.pl. Pytanie drugie. Jaki jest maksymalny czas trwania projektów? Zgodnie z wytycznymi dotyczącymi kwalifikowalności wydatków na lata 2021-2027 w ramach projektu można ponosić wydatki w okresie kwalifikowalności, czyli do 31 grudnia 2029 roku. Czy pomoc publiczna będzie udzielana w wysokości zgodnie z mapą pomocy regionalnej? Tak, w przypadku gdy pomoc udzielana jest jako regionalna pomoc inwestycyjna, artykuł 14 rozporządzenia 651/2014, jej wysokość musi być zgodna z mapą pomocy regionalnej. Szczegóły dotyczące poziomu dofinansowania przedstawione zostały w przewodniku kwalifikowalności wydatków dla pierwszego priorytetu. Tabela numer 2 intensywności wsparcia dla regionalnej pomocy inwestycyjnej strony numer 47, 48. Czy można realizować projekt w więcej niż jednej lokalizacji z różną intensywnością regionalnej pomocy? Na przykład w różnych województwach. Jaką intensywność pomocy wskazać? Tak, istnieje taka możliwość. W przypadku realizacji projektów więcej niż jednej lokalizacji z różną intensywnością należy przyjąć najniższą intensywność. Czy osoba zatrudniona na podstawie umowy B2B może być traktowana jako personel B+R? Nie, umowy B2B oraz umowy o dzieło powinny być rozliczane w kategorii usługi zewnętrzne, podwykonawstwo. Czy w przypadku wyboru podwykonawcy świadczącego pracę na podstawie umowy B2B należy stosować zasadę konkurencyjności? Czy możliwe jest wyłączenie? W kategorii usługi zewnętrzne, podwykonawstwo, wszyscy wykonawcy to jest jednoosobowe działalności gospodarcze. Czy osoby fizyczne muszą być wybrani zgodnie z zasadą konkurencyjności niezależnie od formy prawnej wykonawcy prac w ramach podwykonawstwa? Czy dopuszczone jest udzielanie zamówienia powiązanemu podmiotowi?
Jeżeli chodzi o podmioty powiązane na gruncie wytycznych, obowiązuje zakaz udzielania zamówień podmiotom powiązanym i jednocześnie nie przewidziano możliwości uzyskania zgody od instytucji będącej stroną umowy. Czy w konkursie jeden wnioskodawca może złożyć tylko jeden wniosek, czy może złożyć kilka wniosków równolegle? Dokumentacja konkursowa nie określa maksymalnej ilości wniosków, jaką może złożyć przedsiębiorca. Składane wnioski powinny dotyczyć jednak różnych zakresów rzeczowych i finansowych. Czy możemy rozpocząć moduł wdrożenie przed zakończeniem modułu B+R? Czy moduły mogą się nakładać na siebie czasowo? Jest możliwe, żeby prace wdrożeniowe w module Wdrożenie innowacji rozpoczęły się w trakcie realizacji modułu B+R, jednak zgodnie z postanowieniami umowy zawieranej z beneficjentem, dofinansowanie na wdrożenie wyników prac B+R objętych modułem B+R może zostać przekazane po pozytywnej weryfikacji wyników prac B+R przez instytucję. Do tego czasu beneficjent ponosi wydatki na moduł wdrożenie innowacji wyłącznie ze środków własnych. Czy wymagana jest opłacalność w wariancie bez dotacji, czy wystarczy zapewnienie opłacalności w wariancie z dotacją? Aby projekt został uznany za opłacalny, NPV musi być większe od zera dla wariantu bez dotacji. Wariant NPV z dotacją ma jedynie charakter poglądowy, pokazujący, jaki wpływ ma dotacja na opłacalność projektu. Dziękuję za uwagę.